We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Polska miała zaledwie kilkadziesiąt kilometrów wybrzeża. Na jego krańcu znajdował się specjalnie ufortyfikowany rejon umocniony Hel. Potężne działa nadbrzeżne kalibru sto pięćdziesiąt dwa milimetry wyprodukowane w szwedzkim zakładzie Bofors, baterie przeciwlotnicze i batalion piechoty Korpusu Ochrony Pogranicza. Kiedy padł Gdańsk, Westerplatte i Kępa Oksywska, Hel pozostał ostatnim bastionem polskiego wybrzeża. Już drugiego września półwysep został odcięty od lądu, a obrońcy skazani na własne zapasy i determinację. trzeciego września polskie działa zmusiły do odwrotu niemieckie niszczyciele. Tego samego dnia jednak lotnictwo Luftwaffe zatopiło w porcie O R P Wicher i O R P Gryf. Załogi tych okrętów wzięły później udział w walkach lądowych. W obawie przed ostrzałem artylerii Niemców Polacy wysadzili latarnię morską, a pod koniec września głowice torpedowe, przekopując mierzeje i utrudniając Niemcom natarcie. Mimo ciągłych nalotów i bombardowań, Hel bronił się jeszcze przez kilkanaście dni, zestrzeliwując dziesiątki samolotów. Dopiero drugiego października kontradmirał Józef Unrug podjął decyzję o kapitulacji. Hel walczył dłużej niż Warszawa i Modlin, był jednym z ostatnich akcentów kampanii wrześniowej i symbolem niezłomności polskiej marynarki wojennej.